Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and MICE.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Rafał Krzycki. Witam Was w kolejnym odcinku naszej audycji, w której rozmawiamy o marketingu w branży HoReCa, tak aby pomóc Wam prowadzić Wasze biznesy restauracyjne. Moim ekspertem, rozmówcą jest Bartosz Paczyński z contenthero. Cześć Bartosz.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
O czym dzisiaj będziemy rozmawiali?
No chyba pogadamy sobie o czymś takim jak budowanie strategii w socialach, od strategii obecności, sprzedaży i promocji, bo bardzo często ludzie do tego podchodzą po prostu: ej szwagier, zrób mi face'a i na tym się kończy.
Mhm. No bo generalnie patrząc na w ogóle rynek, sektor HoReCa, tak, no wszystkie hotele na Facebooku mają swoje fanpage'e, tak?
Mhm. No może nie wszystkie, ale duża część, tak.
Ale większość zdecydowanie, tak? Więc widać, że jest to taki trend, czy miejsce mocno wykorzystywane gdzieś tam do komunikacji marketingowej z potencjalnymi gośćmi.
Jak najbardziej.
W biznesie restauracyjnym w zasadzie można, jakby obserwujemy bardzo podobne zjawisko. Tak? W zasadzie każda restauracja, kafejka, bistro, kawiarnia ma swojego fanpage'a.
Tak, jak to mówią, jak nie macie w sieci, a teraz chyba na Facebooku i Instagramie to nie istniejesz, co poniekąd jest prawdą, a poniekąd nie.
Mhm. No to co, porozmawiamy sobie o tym, czy rzeczywiście ten Facebook to jest taki, wiesz, jedyny świat marketingowy dla restauratorów.
Mhm.
Instagram chyba też jest też takim nośnikiem bardzo chętnie wykorzystywanym, tak?
Tak, to prawda.
Więc sobie powiemy, czy te dwa w takim razie miejsca to wszystko, jeżeli chodzi o marketing, czy może jeszcze warto gdzieś próbować w innych miejscach swoich sił.
Mhm.
No i dobra, ale zacznijmy na razie od tego, co mamy. Tak? Czy mamy Facebook, mamy Instagram, tak?
Tak jest.
Który w biznesie restauracyjnym najczęściej wykorzystujemy. Jakie podstawowe działania tam można w ogóle robić?
Mhm. Tak, podstawowe działania to jest to, co każdy de facto robi na samym początku, czyli przy założeniu czy delikatnym prowadzeniu już swojego Facebooka zapraszamy wszystkich znajomych do znajomości, nieważne czy są naszymi zwolennikami, czy też nie. Nasi znajomi, rodzina są naszymi fanami, super. Potem zaczynamy dodawać posty. Wszystko super, tylko że Facebook coraz bardziej tnie tak zwane zasięgi organiczne, czyli te, które dodajecie na swoich fanpage'ach. A to dlatego, żeby ludzie coraz częściej klikali opcję promuj post, która jest totalnie bez sensu. To tak jakbyście rozdawali, szanowni państwo, ulotki 5 km od swojego lokalu, zapraszając emerytów na kinderparty. Trochę się to mija z celem, więc dodawać posty umie każdy, robić zdjęcie telefonem umie każdy i zazwyczaj tak jest postrzegana obecność, czy to na Facebooku, czy na Instagramie. Na Instagramie ten algorytm jest odrobinę inny, tam jeszcze rządzą hasztagi.
Natomiast w 99% przypadków na tym się kończy obecność na Facebooku. Co w dzisiejszych czasach i dobie social media jest troszkę niewystarczające, bo Facebook jest według mojej znajomości rynku, a mam ją całkiem niezłą, powiem szczerze, jednym z najbardziej rozbudowanych systemów reklamowych na świecie i pozwala nam bardzo dobrze sprzedawać i produkty, usługi, najczęściej online'owe albo namacalne.
Mhm.
Z tego działania jest po prostu bardzo wysoka konwersja. Jeżeli słuchają mnie osoby, które sprzedają swoje pokoje czy też noclegi, to Facebook ma doskonałe narzędzia do tego i techniki, żeby tak zwanie ratować utracone koszyki, czyli żeby znaleźć na Facebooku i na Instagramie osoby, które na przykład już były na odpowiedniej podstronie Profit Roomu, ale jeszcze nie dokończyły transakcji, czyli one już mają ten pokój w swoim koszyku. No i niestety ostatnią rzeczą, której nie zrobiły, jest brak płatności, więc my te osoby, o ile oczywiście one są na Facebooku i Instagramie, możemy złapać i stargetować odpowiednią reklamą.
Mhm.
Oczywiście podstawą...
No tutaj podałeś przykład hotelowy, ale rozumiem, że dokładnie analogiczne przykłady można czerpać jakby z biznesu restauracyjnego, tak?
No.
Bo chyba tutaj chodzi o to, chcesz pokazać, że możemy wyłapać osobę, która już jakąś czynność wykonała, tak?
Oczywiście, jeżeli sprzedajecie... Tak jest.
Już witaliśmy się z gąską niemalże, tak?
Tak jest, dokładnie.
Już u nas kupiła, ale jednak coś się tam powstrzymało w ostatniej chwili i my możemy tą osobę sobie wyselekcjonować i jeszcze spróbować ją jakoś zachęcić do tego, by dokonała tego ostatniego klika, tak? Zapłać.
Dokładnie. Czy to będzie kliknięcie zapłać, czy to będzie zapisanie się na event typu degustacja wina, czy to będzie zakup vouchera, obojętne. Tu chodzi o sam fakt możliwości ratowania utraconego koszyka. Kolejna rzecz, która nam się bardzo dobrze sprawdza przy okazji naszych klientów, to jest targetowanie reklam na osoby, które na przykład są turystami w danym mieście. Czyli branża HoReCa w pewnym procencie bazuje na tym, kto je odwiedzi. Jeżeli na przykład możemy na Facebooku i na Instagramie stargetować Hiszpanów, którzy na co dzień mieszkają dalej niż x set kilometrów stąd i posługują się językiem hiszpańskim i oni zobaczą reklamę po hiszpańsku prawdziwej polskiej restauracji, a po kliknięciu w tą reklamę odpali im się na przykład Google Maps albo informacja, jak dojść do tej knajpy.
Mhm.
Co więcej, ta reklama będzie tylko i wyłącznie w promieniu 1 kilometra, żeby za daleko nie musieli iść. No to łapiemy turystów z danego kraju lub posługujących się danym językiem, którzy są w naszej okolicy, na przykład Starówce czy jakiejkolwiek innej, i mówimy: hola amigo, ¿cómo estás?
Mhm.
Andiamo, andiamo, dawaj do naszej restauracji, <laughs> prawda? I to jest znowu narzędzie reklamowe Facebooka i Instagrama, które jest względnie proste do ustawienia, bo wystarczy przetłumaczyć post na język obcy i pozyskujemy obcokrajowców, Hiszpanów, Niemców.
Mhm. Ciekaw jestem, ilu restauratorów tak naprawdę korzysta z tego narzędzia, bo to naprawdę jest bardzo ciekawy sposób, takie mam wrażenie. Szczególnie jeżeli restaurację mamy zlokalizowaną w miejscu gdzieś naprawdę gdzieś tam mocno turystycznym i chcemy się czymś wyróżnić.
Mhm.
No oczywiście możemy Wysyłać swoich promotorów na ulicę, którzy będą łapankę robili tak zwaną, tak, i zachęcali.
Tak. Tak, a potem nas nie lubią na osiedlu, bo jest tego mnóstwo.
Tak. No więc właśnie, albo no rzeczywiście tak, no każdy turysta jednak ma ten telefon w ręku, korzysta z, nie wiem, no TripAdvisora chociażby, tak, i sobie gdzieś tam sprawdza oceny, rekomendacje różnych knajp, lokali, innych rzeczy i tak dalej.
Tak jest.
No to faktycznie dlaczego też nie wykorzystać od razu jego Facebooka, bo najczęściej go ma, żeby się z nim skomunikować.
Tak jest, tak jest, tak jest. No Facebook i Instagram jest w tym momencie doskonały do takiego dotarcia do klienta B2C, czyli takiego, który był u nas, bo takie bazy też możemy, też o takie osoby też możemy dbać, bo poprzednio mówiliśmy sobie o budowaniu baz mailingowych i wysyłaniu newsletterów. Natomiast jeżeli macie Państwo swoich wiernych klientów, to tak samo taką bazę maili albo telefonów można wgrać na Facebooka, Facebook równa się Instagram, i emitować reklamy, oczywiście nie przez Promuj Post, ale emitować reklamy do osób, które są waszymi najlepszymi klientami. Zapraszać ich na wydarzenia specjalne, preordery, sprzedawać bilety early birds w specjalnej cenie, tylko i wyłącznie dlatego, żeby na przykład ich docenić, bo zostawiają u was albo wysokie rachunki, albo często przychodzą.
Mhm. Mhm.
I taka retencja, czy też wykorzystywanie Facebooka i Instagrama do retencji najlepszych klientów jest spokojnie do zrobienia.
Mhm. Powiedziałeś na początku, <clears throat> tak, no zakładamy sobie fanpage'a, budujemy tam, nie wiem, sobie stronę i zapraszamy swoich znajomych.
Tak.
Tak, do polubienia tej strony, po to, żeby no nie było pusto, żeby przynajmniej tam tak kilka tych lajków było, kilkanaście, kilkadziesiąt,
Tysiaczek wypada mieć.
żeby to jakoś tam rosło, tak? Przynajmniej na początku. A czy to w ogóle ma znaczenie? Ilość, wiesz, osób, które polubiły mój fanpage, czy Instagram.
I tak i nie. Po pierwsze ma znaczenie oczywiście wizerunkowe i tutaj zwracam uwagę na to, że lepiej mieć 1000-1500 fanów, ale aktywność na tym fanpage'u, aniżeli tak jak bardzo często robią ludzie, czyli kupują sobie 50-70 tysięcy, a potem interakcje pod takimi postami są w ilości 1, 2 i zazwyczaj to są te same osoby. Na pierwszy rzut oka widać, że to jest fake, że ktoś po prostu poleciał i na Allegro kupił za 15 zł miliony fanów. Z drugiej strony warto mieć takich fanów, czy też jeszcze to jest ta pierwsza strona, czyli dlaczego warto, ponieważ jeżeli ci fani są realni i czują więź z naszą marką, to oni o wiele lepiej reagują na reklamy. Przekładając to na mój język, taka reklama jest tańsza i skuteczniejsza. Czyli jeżeli mamy targetować reklamy z zaproszeniem na jakiś event, czy na specjalne powitanie wiosny, czy na wielką wyprzedaż czegokolwiek innego, to oczywiście jedną z grup docelowych będą fani, bo ci ludzie już nas znają, już u nas byli, są zainteresowani tematyką i o wiele chętniej potem klikają w reklamy.
Mhm. Mhm.
A dlaczego nie warto mieć fanów? Ponieważ Facebook głównie zarabia, czy też głównie zarabia na reklamach. I moim zdaniem reklama na pozyskiwanie fanów tylko po to, żeby ich mieć więcej niż konkurencja, jest przepalaniem kasy.
Mhm.
Więc z jednej strony nie ma co walczyć o wielką liczbę fanów, tak na przykład z takiego założenia wychodzę ja w mojej agencji, nie mamy ich tysięcy, pomimo że robimy fajną i dobrą robotę, bo nie zależy mi na tym, żeby być w rankingach pierwszym, drugim, trzecim.
Mhm.
To nie jest mój cel. Mój cel to prowadzenie fajnego biznesu. Ale ci fani, których już mamy, zazwyczaj nasi klienci i ich znajomi, o wiele lepiej reagują na reklamy, o wiele chętniej dołączają do naszych webinarów, akcji specjalnych, szkoleń, czyli taka grupa docelowa po prostu jest lepsza.
Mhm. No to są ludzie, którzy no, naturalnie, samodzielnie po prostu tak polubili nasz fanpage, więc coś ich tam zainteresowało.
Tak, chcecie śledzić, chcę śledzić Horecaradio, więc...
Mhm. Dobrze, jeszcze inny powód akurat mi przyszedł do głowy, dlaczego warto akurat, inaczej, nie warto kupować lajków takich sztucznych, takich fikcyjnych.
Mhm. Mhm.
Dlaczego warto budować sobie tą społeczność, ale organicznie?
Mhm.
No to dlatego, że na Facebooku są takie kampanie lookalike.
Tak jest, dokładnie.
Tak? I myślę, że to jakby jest taki bardzo ważny argument, że rzeczywiście ja mam organicznych i uczciwych fanów, ludzi, którzy polubili mój fanpage samodzielnie, to znaczy, że coś ich interesuje w tym moim biznesie i ja chcę teraz na przykład robić kampanię właśnie lookalike, to się tak nazywa, czyli kampania skierowana do osób, którzy wyglądają tak jak grupa osób, które lubi moją stronę.
Mhm. Dokładnie tak.
Więc jeżeli ja kupiłem tam fejkowe lajki, no to są to ludzie z, nie wiem, z Indii, z Pakistanu, tak, Indonezji i tak dalej, i tak dalej. No to jak ja później taką kampanię lookalike zrobię? To będę ją kierował do Hindusów, tak?
Taka prawda. Tak jest. Grupa podobnych odbiorców jest doskonałym przykładem tego, jeżeli mamy nie za dużą grupę, na którą emitujemy reklamy, żeby pozyskać sobie 170, 360 tysięcy osób podobnych do. I Facebook nam je daje dopasowane behawioralnie, demograficznie, po zainteresowaniach.
No właśnie.
Czyli jeżeli mamy taką nawet grupę idealnych naszych klientów, którzy już przychodzą wgraną z bazy mailingowej, możemy zrobić grupę osób podobnych do nich, czyli Facebook analizuje powiedzmy te 500 maili, które wgraliśmy, wiek, płeć, skąd pochodzą, czym się interesują, jak klikają, gdzie klikają, kiedy klikają i daje nam 170 tysięcy osób podobnych z Polski, które potencjalnie tak samo będą zainteresowane naszymi produktami i usługami.
Mhm. Tak jest. Mhm. No dobra, grupy tematyczne na Facebooku. Albo nie, to jeszcze, nie, to za moment, jeszcze zanim do tego przejdziemy, bo jeszcze jakby przejdźmy sobie w ogóle ilość tych fanów.
Super temat. Dobra, dobra.
No właśnie, no co z tego, że mam 10, 20 czy 50 tysięcy fanów, skoro mój post dociera dzisiaj, nieopłacony, ile osób zobaczy?
Mhm. No tak, jeżeli będzie nieźle, to od 1 do 4% zasięgu zrobimy.
Aż 4% myślisz?
Jeżeli post nieźle żre i żre, czyli będzie bardzo dobrze dopasowany do grupy tematycznej i ludzie będą dawali interakcję, oczywiście najlepiej udostępnienia, To oczywiście może zadziałać czasami jeszcze lepiej.
<laughs>
No tutaj w grę wchodzą share'y, komentarze i angażowanie ludzi, więc dłuższy temat.
Mhm. Jasne. Czy nie jest tak teraz przypadkiem na Facebooku, że dla tych algorytmów facebookowych ważniejsze czy istotniejsze są komentarze, udostępnienia niż lajki?
Mhm. Tak, jak najbardziej.
Mhm.
Najwyżej w hierarchii jest share, czyli udostępnienie.
Mhm.
To jest najwyższy pokaz tego, że nasza treść jest doskonała, bo lajka możemy dać zawsze przez przypadek, nawet klikając w lewym dolnym rogu takiego postu dajemy lajka.
Mhm.
Share jest najlepszy, czyli walczymy o to, żeby ludzie udostępniali nasze materiały. Potem jest oczywiście komentarz, czyli też działanie, które wymaga o wiele większego zaangażowania, czyli kliknięcia dodaj komentarz, napisania czegoś znośnego i opublikowania. Na ostatnim miejscu są tak zwane proste interakcje, natomiast te interakcje też mają swoją wagę. O wiele ważniejsze zasięgowo są interakcje typu serduszko i wow, a o wiele słabsze, jeżeli chodzi o zasięgi, są na przykład lajki albo takie wrr.
Mhm. Jo, aż tak to zostało, że tak powiem, zróżnicowane.
Tak jest.
Mhm.
Dodatkowo, jeżeli im więcej Państwo dajecie tych interakcji pozytywnych, lajki, serduszka, wow, tym bardziej algorytm Facebooka wie, że jesteście w dobrym humorze i bardziej podatni na klikanie w reklamy, czyli coś Wam się spodoba, klikniecie chętniej.
Mhm.
Jeżeli klikacie w r albo w ogóle nie robicie nic, Facebook wie, że no dzisiaj na przykład Bartosz Paczyński ma słaby humor, no nie będę cię za bardzo atakował reklamami, bo masz po prostu może nie najlepszy dzień.
Mhm. Okej, no to ciekawe. No dobra, no to teraz co zrobić, żeby te zasięgi naszych postów były lepsze? No to dla mnie takim pierwszym naturalnym narzędziem, które warto wykorzystywać na Facebooku, no to są grupy tematyczne, tak?
Mhm. Tak jest.
Mhm.
Mamy grupy, mamy wydarzenia. Wydarzenia oczywiście mają swoje plusy i minusy, natomiast specjaliści do spraw sociali ze Stanów, Kanady i Polski ostatnimi czasy trąbią, że trzeba zakładać i rozwijać grupy. I oczywiście jest to prawda. Inaczej, prawda znowu leży po środku. Jeżeli macie Państwo pomysł na rozwinięcie i zbudowanie takiej grupy, to jak najbardziej ją róbcie. A jeżeli to będzie grupa, do której znowu zaprosicie 100, 200 swoich znajomych i ona będzie leżała odłogiem przez kolejne pół roku albo rok, to totalnie nie ma sensu.
Mhm. Znaczy w ogóle